Z Krystianem naszą współpracę taką nad wyjściem z zaburzenia lękowego zakończyliśmy jakiś miesiąc temu. Natomiast chciałbym wrócić do początku i zapytać Krystiana, bo nasza praca trwała, Krystian, jak dobrze pamiętam, przypomnij mi, chyba rok dokładnie żeśmy pracowali, prawda?
Tak, od marca.
Od marca do marca rzeczywiście tak to się zaczęło i przez rok. I powiedz mi, tak króciutko, żebyś mógł wprowadzić w temat, jak się zaczęło twoje zaburzenie i jakie były te takie początki to twojego zaburzenia, jak sobie radziłeś z nim wtedy?
Początki miały miejsce już dawno temu, bo było to dwanaście chyba lat temu. Zaczęło się od ataków paniki u fryzjera. To była kompletna dezorientacja dla mnie, nie wiedziałem, co się dzieje, ale jakoś szybko wpadłem na to, że, że są to po prostu ataki paniki. I e, radziłem sobie w ten sposób, że próbowałem to wytrzymywać. No, to było bardzo trudne, ale udawało się jakoś. I trwało to przez jakieś cztery pięć lat, a później zaczęły się ataki paniki już w samochodzie i to był właściwie taki e, mocny przełom dla mnie, ze względu na to, że mocno utrudniało mi to po prostu normalne funkcjonowanie. To się rozszerzyło później na, na, na robienie zakupów, wyjście do kina i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to dosyć standardowo.
Czyli to tak, to takie dosyć standardowe po prostu zaburzenie lękowe. I pamiętam, że e, pamiętam jak dziś, jak zadzwoniłeś rok temu, tak, i żeśmy się umówili na naszą pierwszą sesję tak naprawdę i przychodząc już do tego, e, bo wcześniej też pracowałeś, z tego co wiem, z psychologiem, prawda? Z, e, przez jak...
Przez trzy lata chodziłem na psychoterapię, tylko to była psychoterapia w nurcie psychodynamicznym, więc nie było tutaj tak jakby, no nie byłem uczony, powiedzmy, jak sobie radzić z, z tym lękiem.
Mhm. Mhm.
Więc generalnie zwróciłem się do ciebie po tym, jak zobaczyłem TikToka, gdzie, gdzie mówiłeś o tych rzeczach i no, po prostu poczułem, że, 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 że wiesz, wiesz po prostu, co, co mówisz, wiesz, co ja, co ja czułem jakby. I miałem wrażenie, że, że, a, że to może się udać, że, że to może, że chciałbym spróbować. No i, no i faktycznie, gdy zwróciłem się do ciebie, to, to można powiedzieć, że po kilku już sesjach a, poczułem dużą różnicę, dużą poprawę wtedy.
Mhm. Dobrze, to, to tak jakbyś, pozostańmy przy tej różnicy, przy tej poprawie po prostu, to co było dla ciebie taką przełomową rzeczą, taką e, odkryciem, e, które w znacznym stopniu przyczyniło się do tego, że e, poczułeś, że naprawdę czujesz realnie, że wychodzisz z zaburzenia?
E, Przełomem było dla mnie zrozumienie, jak działa mój umysł. Pamiętam, jak nauczyłeś mnie po prostu zauważania swoich myśli. I to był przełom, kiedy faktycznie zacząłem to analizować i, i, i zrozumiałem, że, a, że można zmienić ten auto, to, to, to automatyczne działanie naszego mózgu, mojego mózgu.
Mhm.
A, i, i to był przełom dla mnie. Wtedy zacząłem próbować po prostu o, jeździć samochodem przez miasto.
Mhm.
I, i to był moment, kiedy właściwie już te ataki paniki właściwie już mi się później nie zdarzały. <laughs> Jakimś cudem. I zacząłem też chodzić do kina, zacząłem chodzić na zakupy i, i to był naprawdę ogromny przełom. To, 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 to zrozumienie zasady działania naszego mózgu, zauważanie tego, jak nasz mózg produkuje myśli lękowe. To, to był naprawdę, to, to było to, na co czekałem przez, przez wiele lat, żeby to w końcu zrozumieć.
Mhm.
Bo ja wiele razy o tym czytałem, wiele razy o tym słuchałem, ale no nigdy nie, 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 nikt mi tego nie powiedział, jak to zrobić, <laughs> jak to z, wprowadzić po prostu w życie.
Mhm.
I to był, to
Rozumiem, że to musiało ci po prostu kliknąć, nie? Kliknęło i wtedy za...
tak.
Mhm.
Tak, to był tylko jeden pierwszy raz, kiedy, kiedy człowiek y, zobaczy to, poczuje to na sobie, jak to działa. I to już wystarczy, żeby potem już po prostu leciało z górki.
Mhm.
Moje życie zaczęło się zmieniać. No, to był dla mnie no, to całkiem inne, inne życie.
Mhm. A czy możesz powiedzieć po prostu, wiesz, tak, żeby się podzielić też z innymi, którzy może, wiesz, w jakiś sposób zawsze w tych takich przypadkach po prostu innych osób, którzy, które poradziły sobie w jakiś sposób z tym, czy możesz powiedzieć, co było dla ciebie najtrudniejsze w tej drodze zdrowienia?
Najtrudniejsze to jest e, zrobić ten pierwszy krok. To jest przełamać się i, i pokonać ten lęk. Po prostu rzucić się <laughs> w przepaść. No, trzeba zrobić taki skok do głębokiej wody e, i to było najtrudniejsze. Ten pierwszy raz pamiętam, jak, jak postanowiłem pojechać przez miasto w korkach, to było dla mnie wcześniej przez wiele, wiele lat, chyba siedem mniej więcej, e, to było dla mnie nie do przejścia. I gdy zrobiłem ten pierwszy krok, to, to, to było już później z górki po prostu.
Mhm.
Czyli po prostu trzeba się przełamać. Trzeba, trzeba zrobić ten, ten duży, naprawdę duży krok do przodu.
Mhm.
Trzeba, trzeba bardzo tego chcieć, naprawdę. Trzeba tego chcieć. To jest bardzo ważne, żeby się zdecydować na to.
Mieć takie przekonanie wewnętrzne w sobie silne, że po prostu, że e, chcę to zrobić, tak? Na takiej zasadzie to musi być taka, jakby, można to nazwać determinacją dużą?
Wiesz co, o, trzeba znaleźć w sobie tą chęć, żeby zmienić swoje życie, żeby w końcu postanowić, że a, żeby wyjść z tego swojego stworzonego, bezpiecznego sposobu życia, który nam po prostu ta, to, to zaburzenie zafundowało.
Mhm.
<clears throat> Kiedy tworzymy sobie schematy postępowania, funkcjonowania z tym zaburzeniem i godzimy się na to, że mamy to zaburzenie i żyjemy z nim, mimo, mimo tego zaburzenia jest, jest nam bardzo ciężko po prostu wówczas.
Mhm.
Kiedy, kiedy <clears throat> postanowimy w końcu, że chcemy to zmienić, musimy to po prostu poczuć, że chcemy to zmienić. I zrobi, zrobimy ten pierwszy krok i nieważne na jakim etapie jesteśmy tej choroby, nieważne jak długo tkwimy w tym zaburzeniu, nie ma to w ogóle żadnego znaczenia. To jest najciekawsza rzecz. Ja tkwi, mi wyszło na to, że, że, że tkwiłem w tym dwanaście lat, więc to jest kawał czasu.
Mhm.
I, i w końcu postanowiłem coś z tym zrobić i naprawdę w tej chwili jestem w zupełnie innym miejscu.
I
Mi się codziennie rano wstaje i chce mi się żyć po prostu. Robię rzeczy, których jeszcze półtora roku temu to bym nie marzył o tym, żeby to robić.
Mhm, mhm.
Kiedy chcę, siadam w samochód, jadę, robię zakupy i tak dalej. Normalne życie. To jest niesamowite naprawdę.
Tak, no i z tego co pamiętam, to też jak opowiadasz, to po prostu, że wstajesz z taką chęcią do życia i do pracy, do radości tego, nie? No to...
Tak, no bo nagle okazuje się, że możesz robić te wszystkie rzeczy, których nie mogłeś robić przez ostatnie lata i no to powoduje, że zaczynasz cieszyć się każdą chwilą, małymi rzeczami, które możesz robić po prostu na co dzień.
Mhm. Mhm.
To ludzie, którzy, którzy nie doświadczyli tego zaburzenia, to nie mają pojęcia, o czym, o czym my tutaj <laughs> rozmawiamy, podejrzewam, ale, ale jeżeli ktoś przez wiele lat tkwi w tym, w tej chorobie, no to, to, to myślę, że zrozumie, zrozumie, co mam na myśli.
Mhm. Z pewnością. Krystian, chciałbym jeszcze wrócić do, do takiego istotnego elementu, dla który często dla wielu osób będących w zaburzeniu lękowym jest takim e, trudnym orzechem do zgryzienia, tak? W sensie takim, a mianowicie brać leki czy nie brać leki. I wiem, że ty też byłeś w dużym takim dylemacie, w rezultacie zdecydowałeś się na to, żeby się wspomóc farmakologicznie. Jak patrzysz dzisiaj z perspektywy czasu na to?
No, powiem Ci szczerze, że bardzo żałuję, że nie zacząłem brać leków dużo wcześniej, kiedy mogłem, miałem proponowane i tak dalej. Mnie generalnie Przekonało to, że zacząłem mieć początkowe jakieś tam objawy depresji. No, ze względu na, na tą wieloletnią nerwicę, no, przychodzi taki moment, myślę, że często to się zdarza, że pojawia się ta depresja i, i po prostu poczułem, że już, że potrzebuję jakiegoś wsparcia generalnie.
Mhm.
Problemem największym w lekach chyba jest to, że, że po prostu boimy się ich. Jak w nerwicy generalnie boimy się wielu rzeczy, tak, tak ja, ja bardzo się bałem leków, bałem się, że zmieni się moja osobowość, że będę miał jakieś yy, niepożądane objawy i tak dalej, ale okazało się, że nie, że, że to jest, yy, czuję się normalnie po nich zupełnie i tam może początki, tam pierwszy tydzień, może dwa, tam jakieś takie było zdezorientowanie lekkie, ale generalnie później, no to naprawdę to, to jest, to jest bardzo duża pomoc. Ja, ja bardzo polecam, oczywiście musi, musi to być pod okiem e, dobrego specjalisty, e, ale są naprawdę dzisiaj takie leki, które, które no, bardzo pomogą nam.
Mhm.
Ja też się zastanawiałem długo nad tym, czy, czy te leki, jaki naprawdę miały na mnie wpływ, bo, bo mówię, ja to zdecydowałem się głównie ze względu na tą depresję, którą po prostu zacząłem zauważać u siebie.
Mhm.
Natomiast y, sama nerwica, myślę, że, y, że tu można sobie, myślę, że część osób na pewno jest w stanie sobie poradzić bez, bez, bez lekoterapii.
Mhm, mhm. To też jestem podobnego zdania w jakiś sposób, nie? Natomiast powiedz mi już, Krystian, tak na koniec, czy dzisiaj z osoby, czy, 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 czy dzisiaj z perspektywy takiej osoby wolnej od zaburzenia, po prostu szczęśliwej, tak, która cieszy się już z życia, możesz powiedzieć, że no, często się mówi o tym, że nerwica jest po coś, tak, że czegoś ma nas nauczyć i tak dalej, że jakimś takim, co prawda jest trudnym doświadczeniem, ale czy ty w jakiś sposób możesz powiedzieć, że jesteś za coś wdzięczny temu wydarzeniu i czy w jakiś sposób zmieniłeś swoje życie?
No, myślę, że największą zmianą we mnie jest to, że zacząłem dbać o swoje zdrowie. Zacząłem dbać o jakość snu i bo kiedy wszystko u mnie się zaczęło wtedy dziać, to, to był taki okres dla mnie bardzo trudny ze względu na, na pracę, na studia. Miałem bardzo wiele rzeczy na głowie i, i odpoczywałem sobie przy alkoholu w weekendy. To był, generalnie prowadziłem bardzo niezdrowy tryb życia i to był wieczny pośpiech, wieczny stres, więc Więc dzisiaj no, mam zupełnie inne podejście do tego.
Mhm.
Przede wszystkim odstawiłem alkohol. To jest naprawdę ogromna, <laughs> ogromna zmiana. Życie, życie może się naprawdę bardzo zmienić dzięki temu. No, dodatkowo zacząłem zwracać uwagę na sen, na to, co jem i tak dalej. No takie, wiesz, podstawowe rzeczy, żeby po prostu dbać o, o swoje zdrowie.
Mhm. Czyli taka większa świadomość siebie po prostu, taka z troską o, o siebie większą w ogóle w jakiś sposób.
Tak jest, tak. Zacząłem zauważać, że, że pewne rzeczy wpływają na mnie negatywnie. To jest alkohol, kawa na przykład.
Mhm.
Więc no, trzeba sobie pomóc w ten sposób też. To nie jest może podstawowa rzecz, ale, ale jest bardzo ważna.
Mhm, mhm.
Żeby dbać o, o jakość swojego życia. I też zmiana we mnie taka jedna też nastąpiła, że zacząłem mniej przejmować się pewnymi rzeczami.
Mhm.
Rzeczami szczególnie takimi, na które nie mamy w ogóle wpływu.
Mhm. Mhm.
Skupiać się na tym, co, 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 co mamy, skupiać się na tym, co robimy dzisiaj po prostu. I na bieżąco się cieszyć każdym dniem po prostu.
Mhm. I myślę, że to by była bardzo ładna puenta. Bardzo Ci dziękuję, e, Krystian. No i trzymam kciuki za Twoje dalsze życie w wolności po prostu i ciesz się z życia i cieszę się, że się podzieliłeś tym, bo myślę, że ten Twój przykład też wielu osobom w jakiś sposób y, pomoże e, w tym, żeby no, dać taką mobilizację i siłę do tego, żeby, że warto pracować nad wyjściem z zaburzenia lękowego i że to jest możliwe. Jeżeli mógłbyś jeszcze na koniec dodać dwa zdania od siebie po prostu, e, z takiego przesłania dla ciebie, dla innych, którzy są na etapie tej trudnej drogi, było nie było, wychodzenia z zaburzenia lękowego, to co byś im powiedział?
Przede wszystkim, to już wspomniałem wcześniej, że żeby pamiętali o tym, że nie ma takiego punktu w tej chorobie, z, z którego nie da się wyjść. Nie ma takiego miejsca, nie ma takiego czasu trwania choroby i tak dalej. W każdym miejscu, w każdym momencie da się z tego wyjść. Wszystko zależy tylko od nas. Musimy się po prostu zmobilizować na początku. I sam w to nie wierzyłem jeszcze półtora roku temu, że to, że to jest do zrobienia, a, ale tak jest naprawdę.
Mhm, mhm. Fajnie. Bardzo Ci dziękuję, Krystian, za tą rozmowę.
Również dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam.